Cześć, witam Was dzisiaj w nowym filmie. Będą to ulubieńcy kosmetyczni i ulubieńcy modowi lata. E, powiedzmy, lato jeszcze się nie skończyło, no ale już kilka miesięcy trwa. E, czasem, tak jak to bywa w Anglii, jest bardzo jesienne <laughs> lato. Dzisiaj natomiast jest przepiękna, słoneczna pogoda. E, bardzo tutaj mam problem dzisiaj z ustawieniem kamery, światła, bo światło szaleje. E, w tym pokoju tutaj, w którym widzicie, teraz jest na podłodze materac, bo śpi na nim mój tata, bo jest na razie jeszcze ciągle u nas, e, tak więc nie mam za bardzo miejsca w tym pokoju, żeby dobrze się usadzić, a nie chcę tego materaca wyjmować. Obok sąsiadów dziecko też strasznie płakało i za każdym razem jak próbowałam coś powiedzieć, to on akurat zaczynał wtedy płakać, dlatego mam nadzieję, że już teraz e, jakoś to damy radę nagrać, że światło się troszeczkę ustabilizowało i już tak nie wariuje, że e, dzieciak sąsiadów przestał płakać i że w końcu będę mogła Wam powiedzieć to, co zaplanowałam. Dobra, zacznę może od kosmetycznych ulubieńców, a później zostawię tych modowych. E, dlaczego e, ogólnie chcę powiedzieć, zdecydowałam się nagle z takich mieszanych? Wydaje mi się, że przez to, że po prostu nie mam na tyle tych produktów kosmetycznych, e, żeby bardzo długo Wam o nich opowiadać. Moja kosmetyczka bardzo zmalała, jeszcze bardziej, była dosyć mała wcześniej, a teraz jeszcze bardziej e, podczas przeprowadzki wiele produktów, które już tam gdzieś miałam długo, a w ogóle nie używałam, oddałam, wyrzuciłam, moja mama zabrała mi jakieś tam kolory szminek, a właściwie oddałam jej kolory szminek, których nie do końca się dobrze czułam, a jej się podobały i trochę cieni i takich różnych rzeczy, więc naprawdę mam teraz minimalne ilości make-upu, już nie pamiętam, kiedy miałam tyle rzeczy. E, tak samo jeżeli chodzi o właśnie pielęgnację i tak dalej. Także okej, zaczynamy. Pierwszy produkt to jest coś, co jeszcze nawet nie jest otwarte, bo kupiłam sobie nowe opakowanie większe. E, wcześniej miałam dwieście pięćdziesiąt mililitrów, teraz mam czterysta. I jest to taki balsam z pompką z Palmersa e, Natural Bronze. I to jest taki jakby lekko samoopalający, można powiedzieć, balsam. Wiem, że Dove też robi te, te balsamy, na pewno Garnier, wiele firm je ma, ale wszystkie one niestety, pomimo że nie były takimi może do końca samoopalaczami, pachniały jak samoopalacze. I ten jest chyba jedynym, na który udało mi się trafić, który naprawdę ładnie pachnie. Mój tata kiedyś, jak się wysmarowałam tym balsamem, powiedział, że pachnie jak deser e, i nie śmierdzi. Przede wszystkim nie śmierdzi przez noc, bo wiele tych produktów, nawet jak się nałoży, to ładnie pachnie, ale później jak się wstaniemy, to po prostu e, pachniemy takim <laughs> zmoczonym psem. Ten tak nie robi, jest naprawdę fajny. Trochę... E, jedyne co, no to ja mam białą pościel teraz, no i widać to, kurczę, że wiecie, że, że, że używam takich produktów samoopalających, co już, już ostatnio właśnie mówię, co to łóżko jest takie żółte po mojej stronie, ale to jest to. Natomiast nie ma takiego jakiegoś słońca wielkiego, żebym mogła się opalać naturalnie. Nie chcę korzystać z solarium, oczywiście tak regularnie, bo to jest niezdrowe dla skóry, więc myślę, że to jest naj, najbezpieczniejsza taka opalenizna, jaką można sobie zafundować. Nie jest to samoopalacz, nie robi nam żadnych plam, kolor, który daje, jest bardzo ładny, naturalny, można sobie go stopniować, można sobie używać, wiecie, codziennie. Ja raczej używam co drugi dzień, żeby ta opalenizna była taka po prostu delikatna. E, dzisiaj akurat nie jestem wysmarowana tym, smarowałam się tym chyba jakieś dwa dni temu i nawet ciąg, ciągu, jakby w dalszym ciągu jeszcze gdzieś tam ten kolor mi pozostał. Także naprawdę fajny, bardzo fajny produkt. E, cena tego dużego to było chyba około siedem funtów. On jest bardzo, bardzo wydajny, ma pompkę, to też ułatwia nam bardzo sprawę, więc zdecydowanie Wam mogę polecić.
Ten Palmer's to jest najlepszy, który właśnie używałam. Ja nie lubię samopalaczy takich, które naprawdę dają mocny efekt, ale takie budowanie opalenizny jak właśnie ten dla mnie jest super. Jeżeli chodzi o zapachy, to mam dwa ulubione, taki, który właściwie co roku do niego wracam podczas lata. Miałam wcześniej inne wersje zapachowe. Jest to tak, taka zwykła, tradycyjna Daisy Marc Jacobs, czyli bardzo taki delikatny, kobiecy, nawet dziewczęcy bym <laughs> powiedziała, zapach. Um, cóż można o nim powiedzieć? Wydaje mi się, że to jest jeden z takich bardzo już kultowych zapachów, które większość osób gdzieś tam wąchnęło e, i zna ten zapach. Nie każdy lubi, nie jest jakiś super trwały, ale na lato tak naprawdę wydaje mi się, że sprawdza się świetnie. A drugi zapach, który bardzo lubię, już ja mam go końcówkę, dostałam od koleżanki, od Alicji. Jest to, e, dostałam je na Wielkanoc chyba, tak. Jest to Autograph, czyli Marks and Spencer i te perfumy to jest Rosie. E, ładna taka w ogóle buteleczka, Rose Gold korek. Ja tutaj mam trzydzieści mililitrów. One przypominają mi trochę swoim zapachem te perfumy Chloe, które wiecie, bardzo lubię. Ale są trochę jeszcze czymś podkręcone. Jest to taki właśnie różany, kwiatowy zapach, ale nie wiem, czy tam jest trochę pieprzu, czy czegoś takiego, że one są bardziej takie wyraziste. Bardzo, bardzo lubię ten zapach. I już myślę, że jak tutaj wykończę tą małą pojemność, to kupię sobie większą, bo robię też większe pojemności. Bardzo fajna em, butelka, mówię, niewysoka cena. Wydajność, dobra wydajność i też fajnie się trzymają na mnie naprawdę całkiem nieźle, jak perfumy, y, że tak powiem, no już niższej półki jednak niż te od projektantów, które potrafią być dużo droższe, no to naprawdę super, super rzecz i zdecydowanie Wam mogę polecić te perfumy. Nie wiem jak inne z Marks and Spencer, jestem bardzo ciekawa, z chęcią powącham, bo te naprawdę naprawdę nie, nie ustępują jakością, wytrwało, wytrwałością, <laughs> e, trwałością zapachu niż na przykład ten Marc Jacobs. E, podobna jakość, podobna trwałość, podobna ładna butelka, więc wydaje mi się, że e, naprawdę warto zwrócić na nie uwagę. Ok, kolejne jeszcze mam e, trzy produkty kolorów, kolorówkowe. E, pierwszy produkt to jest Anastasia Beverly Hills, e, to są te, to jest ten taki jakby ta pomada Deep Brow Pomade. Ja sobie zamówiłam nowy kolor, wcześniej miałam ten najciemniejszy kolor, dlatego że e, taką bardzo hojną prób, próbkę znowu dała mi Alicja, która ma, miała wtedy czarne włosy i zamówiła sobie ten najciemniejszy. Ja mm, początkowo mówiłam, on jest trochę dla mnie za ciemny, później nauczyłam się z nim pracować i po prostu go rozcierać do takiego stopnia na ręce, że on e, wyglądał jaśniej. Teraz e, on mi się skończył i zamówiłam sobie całe opakowanie i teraz sobie wzięłam jaśniejszy kolor, wzięłam sobie kolor medium brown, który jest taki też bardzo, bardzo ciemny, ale nie aż taki prawie czarny jak tamten. I ten wydaje mi się, że idealnie teraz pasuje do moich jaśniejszych nieco włosów. E, tak jak wcześniej mówiłam, dla mnie niezastąpiony produkt, mój numer jeden, <laughs> mój numer dwa w makijażu. Myślę, że jakby trzy produkty gdybym miała wybrać do właśnie makijażu, to bym wybrała na pewno To tusz i podkład i mogłabym e, właściwie więcej produktów nie mieć, także to po prostu jest dla mnie kultowy już produkt. Nie wyobrażam sobie codziennego makijażu bez tego produktu. Jest bardzo trwały na moich brwiach, fajnie się z nim pracuje, nie zasycha jakoś tak mega szybko, że jak zrobimy jakiś błąd, to jeszcze możemy to naprawić, ale jak już zaschnie, to już zaschnie porządnie, nie zmywa się przez jakiś tam, wiecie, wysiłek fizyczny, czy też, nie wiem, deszcz. Na siłowni też mi się zdarzało go mieć, bo czasami jak idę po pracy na siłownię i nie zmywam makijażu, jak już go mam na sobie, albo zmywam tylko podkład, a te brwi i rzęsy sobie zostawiam, żeby jakoś w miarę wyglądać, to naprawdę dawał radę i jeszcze po siłowni go mam ciągle na brwiach, także dla mnie bomba. Zdecydowanie Wam polecam, jest to produkt drogi, ale jeżeli macie na przykład kogoś ze znajomych, koleżankę, kto ma podobny kolor włosów i chcecie sobie kupić to na spółę, to na pewno jest super, bo to jest ciężko zużyć i nie wiem, ile mi to <laughs> zajmie zużyć, bo tą próbkę taką, mówię, bardzo hojną od Alicji miałam ponad rok, także to jest produkt nie do zdarcia. Ok, dalej. E, cień, który kupiła mi mama. Mm, cień z Primarka z tej serii P jest Beauty, to jest taki wypiekany cień do powiek. E, ja mam taki kolor złoty, który to się nazywa Baked Wet and Dry Shadow, nie mam tutaj chyba żadnego numerka, no w każdym razie taki szampan złotawy. Go mam w tym momencie na oczach i on przede wszystkim jest bardzo taki połyskliwy, jak to wypiekane cienie, można go zrobić na sucho i na mokro, ale też przepięknym zastosowaniem <laughs> tego produktu jest nakładanie go jako rozświetlacz. Naprawdę fajnie wygląda na co dzień, jest taki bardzo, bardzo subtelny. E, można sobie tutaj naprawdę nim pracować, buildować, e, buildować, czyli building i budowanie razem. E, budować sobie ten połysk, naprawdę bardzo ładnie wygląda, naturalny, delikatny, jest bardzo niedrogi. E, mówię, może mieć też, e, ja mam go akurat dzisiaj jako na, na cień, ale jako również, mówię, rozświetlacz wygląda, jak widzicie, naprawdę, naprawdę fajnie, ciekawie i jest niedrogi, mały, e, fajny, fajna rzecz, Primark miło mnie tutaj zaskoczył. Dobra, i następny, ostatni już produkt to jest bronzer, który dostałam na urodziny od koleżanki z pracy. E, ona jest, e, pracuje oczywiście u nas w I Love, ale dodatkowo jeszcze zajmuje się e, firmą Aberron, Aberton, nie wiem, jak to się nigdy wymawia. Arbro, Arbon, Arbon chyba. I są to kosmetyki takie dosyć naturalne, kosmetyki chyba szwedzkie, jeżeli się nie mylę, ale produkowane w Stanach Zjednoczonych. I są tam przeróżne produkty i to nie są produkty typu Avon, bo one są zdecydowanie droższe i to są bardziej takie ceny, można powiedzieć, wysokopółkowe, bo ten bronzer kosztuje chyba około dwudziestu funtów. I ten bronzer w ogóle przyszedł bardzo ładnie zapakowany, ma takie dosyć ładne, eleganckie opakowanie, ale oprócz tego miał taką, um, jak to się nazywa, aksamitną jakby kieszonkę, e, taki, taki futerał na ten bronzer, który można sobie nosić w torebce, akurat gdzieś go zagubiłam i nie używam go. E, ma dosyć ładne też takie duże lusterko. Ale sam bronzer, muszę powiedzieć, jak go otworzyłam, to tak średnio um, byłam zadowolona i pomyślałam, że on chyba do mnie jednak nie będzie zbyt pasował. Bronzer, potem sprawdziłam, był tylko w jednym kolorze, który wydawał się dosyć ciemny i przede wszystkim też on nie był do końca perfekcyjnie matowy, tylko ma w sobie takie maleńkie, maleńkie jakby Rozświetlające drobinki. I tak naprawdę e, zaczęłam go używać z wielką niepewnością i byłam mega zaskoczona, jak fajnie wygląda na mojej buzi i nawet do konturowania. Pomimo niby tych drobinek, naprawdę ich nie widać i mam dzisiaj wykonturowany też twarz tym bronzerem. Nie wiem, na ile w tym śmiesznym świetle to można wi- widzieć. Dzisiaj dosyć mocno wykonturowałam buzię, bo e, trochę miałam więcej czasu, żeby się z tym pobawić. E, także naprawdę fajny bronzer, pięknie się na twarz nakłada, pięknie się blenduje, nie robi nam żadnych ciapek, nie wygląda pomarańczowo, pomimo że w opakowaniu ten kolor jest dosyć ciemny, naprawdę można z nim stopniować. Jedyne, co bym powiedziała, no to dla takich bardzo jasnych cer e, zdecydowanie bym go nie poleciła, no bo może być troszeczkę za ciemny. Natomiast dla takich średnich, czy też ciemniejszych e, skór pięknie naprawdę wygląda, ciężko zrobić sobie nim krzywdę, jakieś placki i tak dalej. Naprawdę fajny, polecam. Bardzo, bardzo też wydajny, mam go od maja i w ogóle żadnego zużycia absolutnie nie widać, a używam go odkąd go dostałam praktycznie codziennie. Że to jest tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców kosmetycznych. Teraz przejdziemy do tych modowych. Że okej, zacznijmy może od biżuterii. Strasznie ostatnio, o nie, wiedziałam, że się tak zakończy, wszystko mi się zamotało. I tak, pierwszy naszyjnik jest w kolorze srebrnym. Ten akurat kupiłam w Primarku i na pewno on mi długo służył nie będzie, bo na pewno się szybko zetrze. Natomiast mówię, na razie, dopóki nie mam nic takiego może bardziej, e, nie wiem, ze srebra czy coś, bardzo fajnie mi służy. Kosztował chyba dwa funty, wygląda w ten sposób, ma taki srebrny tutaj grubszy jeden e, wykrzywiony jakby element i łańcuszki, które dwa od niego wiszą. Jest dosyć taki delikatny, mówię, nie jest taki super, super delikatny, ale e, w porównaniu do tych takich wielkich naszyjników, jakie często właśnie widziałyście na mnie, to jest dosyć delikatny. Mówię, kosztował dwa funty, to jeśli mam jakieś srebrne dodatki, to wtedy super się u mnie sprawdza i bardzo go lubię. Wydaje mi się, że jest taki bardzo, wiecie, chic taki. Mm. I jeżeli chodzi o coś podobnego, tylko w kolorze złotym, to jest łańcuszek, który też na, ostatnio na zdjęciu miałam na Instagramie, e, z Sheinside tym razem i ten ma, mm, to jest jeden łańcuszek, ale wygląda, jakby był zrobiony właśnie z dwóch i ma dwa takie złote na końcu e, paski też błyszczące, które ładnie wyglądają, zwłaszcza jak mamy właśnie większy dekolt, w literkę V na przykład wygląda wtedy przepięknie i bardzo, bardzo ostatnio lubię obydwa. Zależy, mówię, jakie mam dodatki, czy złote, srebrne. Też strasznie się polubiłam z tymi pierścionkami. Pierścionki są z Primarka, wybaczcie, moje paznokcie trochę są już yy, zniszczone. E, jeden mi się właśnie, widzę, odpadł tutaj, ale to widzicie, właśnie jest magia Primarka. Są to ogólnie takie złote, oprócz oczywiście mojego zaręczynowego, to reszta jest z Primarka. Taki zestaw też właśnie, e, mówię, nie noszę tutaj nic na sobie z biżuterii, to na palcach czasami założę, ale jej założyć coś więcej. Jest tych takich pierścioneczków w Primarku naprawdę mnóstwo i e, jeżeli lubicie to właśnie nosić pierścionki, to w Primarku teraz mają przewielki wybór i naprawdę fajne rzeczy za niewielkie ceny. Oczywiście, tak jak mówię, to się wszystko wytrze i tak dalej, ale jeżeli chcecie mieć coś na sezon, na chwilę, coś, co Wam się podoba, a może nie do końca chcecie super kasy w to inwestować, to zdecydowanie Wam Primark polecam. Jeśli chodzi o torebki, to już teraz yy, Wam powiem, że mam trzy przygotowane dla Was, yy, takie, które bardzo lubię i które właściwie tylko zamieniam. Staram się nosić wszystkie swoje torebki, nie lubię, jak mi tam długo gdzieś leżą, Ale te chyba noszę najczęściej. I ta to jest torebka, którą Wam pokazywałam też już jakiś czas temu w haulu. Dalej ją uwielbiam. Jest to torebka z Moschino, taka em, pikowana, robiona na wzór Chanelki ze złotymi e, dodatkami, złote ma łańcuszki. Tutaj widzicie, można ją zrobić dłuższą, krótszą. Uwielbiam tą torebkę, uważam, że to były świetnie zainwestowane pieniądze i e, zdecydowanie polecam Wam, jeżeli szukacie coś takiego właśnie klasycznego, eleganckiego, ponadczasowego, z fajnej e, w jakości materiału, ładnie wykonanej, także zdecydowanie polecam. E, Wydaje mi się, że cena tej, a cena Chanelki, no to jest po prostu niebo a ziemia, no bo Chanelka, podejrzewam, kosztuje już teraz ponad trzy tysiące funtów, a ta kosztowała sto pięćdziesiąt, co nie jest może e, super tanio, no ale w porównaniu do Chanelki jest to bardzo tanio, a jakość jest naprawdę fantastyczna. Z tyłu mam tutaj taki mały tylko emblemat e, Moschino, także zdecydowany mój faworyt, jeżeli właśnie chodzi o takie klasyczne e, zestawy, albo wręcz odwrotnie, jeżeli bardzo się ubieram, wiecie, jakoś tak odstrzelenie, może nietypowo, wtedy chcę trochę to stonować w dół, ta klasyczna torebka dobrą robotę robi. E, to jest numer jeden. Numer dwa to jest taka typowo letnia torebeczka. Um, tutaj ma, widzicie, jakby skórę aligatora i takie bardzo, bardzo długie frędzle. To ma srebrny łańcuszek, który się mega plącze w te frędzle, <laughs> ale mi to jakoś tam super nie przeszkadza. Dwie przegródki na suwaki. Ta torebka jest Sheinside. Natomiast, co później się okazało po nagrywaniu dla Was haulu, to torebka ma w środku metkę Zara Woman. I to już nie pierwszy raz, kiedy rzeczy z Sheinside są tak naprawdę rzeczami z Zary. I nie wydaje mi się, żeby to były podróbki. Mam wrażenie, że to są rzeczy, które po prostu są produkowane gdzieś w tej samej fabryce. Dlatego, że było tak raz, zamówiłam buty, które miały metkę Sheinside w środku, a pod spodem, pod podeszwą wyryty napis Zara. Tylko dlatego, że wydaje mi się, że po prostu pod tego wyrycia się nie dało zlikwidować i na metce Zara była naklejona na wierzch metka Sheinside, także po prostu jak odprułam tą metkę z Sheinside, to pod spodem była metka Zary. No i mówię, pod podeszwą też była ta... I buty były po prostu identyczne kropka w kropkę i wiem, że czasami są z różnych rzeczy podróbki, natomiast te rzeczy wtedy były na, ta, na takiej dla mnie idealnej jakości zrobione, że nie wydaje mi się, żeby to po prostu była podróbka, tylko moim zdaniem nie wszystkie, ale część rzeczy na pewno robiona jest w tej samej fabryce i tak samo mi się wydaje, że jest z tymi torebkami. Poszłam nawet z ciekawości, żeby je obejrzeć i dla mnie to jest ta sama torebka, tak więc mówię. E, ceny tych rzeczy, akurat ta torebka chyba w Zarze nie była dosyć droga, wydaje mi się, że około trzydzieści funtów kosztowało. E, także, no nieważne, w każdym bądź razie ja bardzo tą torebkę lubię, nie o tym miał być filmik. Torebka taka właśnie bardzo boho, e, też mówię, jest niewielka, nie, nie ma jakoś bardzo dużo miejsca, ale jak mam bardzo nudny strój i chcę go trochę podkręcić, to taka torebeczka właśnie na lato wydaje mi się, że fajnie to robi. Miałam też jakieś tam pewnie zdjęcia na Instagramie, nie pamiętam nawet już w jakich strojach, ale myślę, że możecie to tam znaleźć, jeżeli mnie nie śledzicie jeszcze na Insta, to Was tam serdecznie zapraszam i Was tam odsyłam. I ostatnia torebka to był też mój prezent urodzinowy I nawet się nie spodziewałam, że będę tak często używać tej torby, dlatego że ma taki ostry kolor. Ale że ja nie ubieram się jakoś mega kolorowo, a raczej wręcz odwrotnie, bardzo stonowano i stonowanie i nudno <laughs> wręcz, to taka torebka jest dla mnie nieoceniona. To jest pierwsza taka torebka w takim ostrym kolorze, którą naprawdę tak lubię. I jest to torebka z Michaela Korsa, którą dostałam na swoje urodziny od Michała i muszę Wam powiedzieć, że jestem, tak jak mówię, ja jej nie wybrałam, ja jej nie kupiłam, nigdy o niej nie <laughs> mówiłam, nie miałam żadnego ciśnienia na nią, e, ani na jakieś ogólnie torebki Korsa, on mi sam ją wybrał, sam zdecydował i muszę Wam powiedzieć, że jestem nią zachwycona, przede wszystkim dlatego, że mówię, daje mi takiego kopa do moich strojów, trochę koloru, trochę życia, do takich strojów, kiedy naprawdę czasami e, wyglądam bardzo tak monotematycznie. Uwielbiam ją, wygląda panterkowymi trampkami, świetnie wygląda ze szpilkami, nie wiem, z jakimiś pasiakami, bluzkami w paski, trochę takiego, mówię, koloru. Dla mnie jest po prostu idealna, fajna, duża. Jedyne co to jest dosyć ciężka, ale mówię, no jakoś mi to nie przeszkadza, ja ją zazwyczaj noszę tak, wiem, że dużo osób tego nie lubi, moim zdaniem <laughs> wygląda w ten sposób najlepiej. I y, jakość jej również jest bardzo, bardzo dobra i teraz naprawdę mogę powiedzieć czystym sumieniem, że tak jak jakoś tak mówię, wielką fanką, fanką nigdy Korsa nie była, tak nie byłam, tak muszę przyznać, że naprawdę ta jakość tej torebki jest, jest dobra i nie ma e, tutaj się naprawdę czego czepić, dlatego że wygląda ta torebka jest bardzo przeze mnie namiętnie używana, jakoś super na nią nie chucham, nie dmucham, używam normalnie i naprawdę jakość jest na tyle dobra, że wygląda po prostu identycznie jak w dzień, kiedy ją dostałam, także dla mnie bomba. Okej, torebki już przerobiliśmy, dodatki przerobiliśmy, kosmetyki przerobiliśmy, teraz ciuchy. I jeżeli chodzi o mnie właśnie w tym roku, bardzo lubię taki dekolt, jak mam tutaj. Nie wiem, co mi się zrobiło. Nigdy takiej rzeczy nie nosiłam, dlatego że mm, przez to, że mam dosyć duży biust, muszę uważać właśnie z biustonoszami i raczej sobie nie mogę pozwolić na odkryte ramiona. Ale wydaje mi się, że trochę mój biust zmalał, przez to, że oczywiście moja masa ciała też się trochę zredukowała, to i biust mi zmalał i trochę sobie mogę więcej właśnie pozwolić na to, żeby nosić jakiś tam biustonosz bez ramionczek, albo ewentualnie tak jak dzisiaj zrobiłam, ramionczkę sobie po prostu zakładam o tutaj, wiecie, pod bluzką. I to jest sukienka czarna z Shein, którą mam na sobie, ale mam również inne rzeczy. I jedna z moich ulubionych ostatnio też ciuchów to jest taka biała bluzka, też takim właśnie opuszczanym dekoltem. Wstawię Wam zdjęcie zaraz na Insta, jak wygląda na mnie. Ma takie szerokie rękawy, mega, mega hipisowskie, trochę jak anioł się w niej czuję, jak ją noszę. Do tego, mówię, jest taka bardzo flowy, przepięknie wygląda na osobie, naprawdę boska jest ta bluzka. To jest ta bluzeczka. Drugą taką białą, tylko tym razem sukienką, którą też na Instagramie Wam pokazywałam, to jest sukienka z Primarka i też jest taka opuszczona, znaczy można ją właściwie nosić jedną i drugą i trzecią e, w sposób inny, czyli po prostu ją normalnie nasunąć na ramiona, tutaj wiecie, o.
Tak? I też jest, też jest ok. Tamte nawet dwie pozostałe bardziej się da naciągnąć niż to. Ta ma tutaj taką koronkową górę, sukienka jest tutaj ściągana w pasie na sznureczek i na dole ma identyczną koronkę, tak jak na górze. To jest Primark, nie wiem, czy jeszcze jest dostępna, kupiłam ją już jakiś czas temu, myślę, że około półtora miesiąca temu i strasznie ją lubię. Wygląda świetnie z botkami, z sandałkami, na wierzch, czasami jak jest chłodno, zakładam sobie jeansową kurtkę. Ten pasek tutaj naprawdę bardzo zdobi. Cała jest fajna, przewiewna, lekka i taka bardzo właśnie um, na lato przewiewna i można powiedzieć łatwa do wystylizowania też. E, dobra. I ostatnie dwie takie rzeczy, które Wam chcę pokazać. W ogóle mam jeszcze jedną taką bluzkę boho, którą Wam też wkleję zdjęcie, akurat to jej nie przyniosłam, bo e, była w praniu, ale w ogóle chciałam Wam po prostu powiedzieć o takim stylu. Nie tylko tych kilka rzeczy, co Wam pokazywałam, ale ogólnie cały ten styl jest mi bardzo, bardzo bliski ostatnio. I ostatnie dwie rzeczy na dzisiaj. To są moje dwa takie nowe, bardzo basicowe topy z Sheinside. Jestem mega zaskoczona naprawdę jakością tych, tych, tych bluzek. Jest krój, jaki uwielbiam, czyli serek, e, dosyć spory dekolt, jak mówię, z takimi delikatnymi naszyjnikami, naprawdę pięknie się to prezentuje. Mam białą, e, którą lubię, i szarą, którą wręcz uwielbiam. E, chciałabym jeszcze sobie zamówić czarną. E, nie pamiętam cen tych koszulek, sprawdźcie sobie na dole. Ale mówię, dla mnie jakość jest naprawdę fantastyczna, uwielbiam taki materiał, to jest taki lekko rozciągliwy, ale też nie taki bardzo rozciągliwy, jak te takie typowe basicowe topy z Primarka, tylko bardziej taki lejący, można powiedzieć, opływający sylwetkę. Uwielbiam je do wszystkiego, szary i biały noszę non-stop, namiętnie. Można je łatwo też prze, właśnie przerobić przez dodatki, przez torebki, przez biżuterię. Wszystko tutaj można naprawdę, że tak powiem, dozwolone jest, cokolwiek lubicie, w każdy styl mieszać i e, myślę, że nie jedna osoba takie, takie właśnie koszulki w szafie lubi mieć. Dobra, to by było na tyle. Widzę, że światło dzisiaj było mega szalone. Mam nadzieję, że nie przeszkadzało bardzo w oglądaniu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że zobaczymy się już wkrótce. Do następnego. Pa, pa!